Cześć, jestem Marcin Borek i od ośmiu lat uczestniczę we wdrażaniu systemu FireTMS w firmach transportowych i spedycyjnych. Te lata to dużo ważnych i inspirujących rozmów z ich właścicielami oraz pracownikami. Wiele z nich dotyczyło wyzwań i problemów, z którymi się borykają, a jednym z najważniejszych problemów w branży są trudności ze znalezieniem doświadczonych i kompetentnych spedytorów. Zostań ze mną, a opowiem Ci o rozwiązaniach, które pomogą Ci znaleźć odpowiedniego kandydata, także wyróżnią Twoją firmę na tle konkurencji. Jednym ze sposobów na poszerzenie zasięgu rekrutacji jest wdrożenie w firmie systemu pracy zdalnej. Dzięki temu rozwiązaniu możesz szukać specjalistów również poza regionem, w którym znajduje się Twoja firma, a to znacznie zwiększa szanse na znalezienie kompetentnego pracownika. W wielu firmach home office został wdrożony w czasach pandemii i bardzo dobrze się sprawdził. Dziś jest bardzo popularnym modelem pracy, który stosujemy również w naszej firmie. W zespole FireTMS mamy osoby z różnych regionów Polski oraz Europy i nie stanowi to żadnej przeszkody w efektywnej pracy, a wręcz przeciwnie. Dostęp do specjalistów z wszystkich miejsc na kontynencie sprawia, że firma jeszcze lepiej się rozwija. Praca zdalna nie byłaby jednak możliwa bez odpowiedniej organizacji i wykorzystania nowoczesnych technologii. Wskażę Ci kilka z nich. Podstawowym narzędziem pracy jest oczywiście system do zarządzania transportem i spedycją FireTMS. Jest to rozwiązanie w stu procentach online'owe, więc Twoi pracownicy będą mieć dostęp do wszystkich narzędzi i danych dotyczących przewozów dwadzieścia cztery godziny na dobę. Mogą pracować z dowolnego miejsca na świecie, wystarczy tylko logować się do systemu i wykonywać codzienne obowiązki. Dobrym rozwiązaniem pracy na home office są aplikacje do komunikacji online. Z ich pomocą możesz codziennie rozmawiać ze swoim zespołem poprzez czat czy wideokonferencję. Dzięki temu będziesz sprawnie organizować pracę i śledzić jej postępy. W FireTMS z powodzeniem komunikujemy się za pomocą Slacka oraz narzędzi Google. Na rynku dostępnych jest wiele innych komunikatorów, jak na przykład Teams, więc z pewnością znajdziesz coś dla siebie. Warto korzystać także z możliwości przeniesienia wszystkich zasobów do chmury. Przechowywanie dokumentów i plików w chmurze, na przykład na Google Drive, umożliwia ich udostępnianie i współdzielenie. Zresztą sam system FireTMS daje takie możliwości, a dzięki temu każdy pracownik może mieć do nich dostęp bez względu na czas i miejsce pracy. Nadal bardzo pomocne są tradycyjne maile. To rozwiązanie od lat wykorzystuje się do wymiany informacji z pracownikami i klientami i w tej kwestii chyba nic się nie zmieniło. Warto jednak w pełni korzystać z zasobów, które oferuje dostawca programu do ich obsługi, na przykład automatyczne nadawanie kategorii czy pomijanie wybranych maili.
Wdrożenie pracy zdalnej może wyróżnić Twoją firmę na tle konkurencji. Dla wielu pracowników możliwość pracy zdalnej to spory atut, ponieważ pozwala zaoszczędzić czas i pieniądze poświęcone na dojazd do biura. Z kolei Ty możesz rozwijać swój biznes bez względu na to, gdzie prowadzisz swoją firmę, zarówno w Polsce, jak i za granicą. Podsumowując, co zastosować, by Twoja firma sprawnie działała w modelu zdalnym? Skorzystaj z FireTMS jako systemu dopasowanego do specyfiki pracy zdalnej. Oprzyj wymianę informacji na komunikatorach online jak Slack czy Teams. Przenieś wszystkie dokumenty do chmury, na przykład Google Drive lub sam FireTMS. I nie porzucaj starych dobrych e-mail, lecz w pełni wykorzystaj potencjał ich możliwości. Dzięki temu wszystkiemu zyskasz nie tylko świetnych pracowników, ale zdobędziesz przewagę konkurencyjną. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat możliwości wykorzystania FireTMS w pracy zdalnej, skontaktuj się z nami. Link do naszej strony znajdziesz w opisie. Zachęcam też do komentowania filmu i dzielenia się swoimi przemyśleniami. Do usłyszenia.